Razem pokoju.
Mhm.
Mm.
Dzisiaj robimy razem pokoik w hotelu, tak?
Tak.
Jak tam?
O, tu jest taki wolny okno.
Dobra.
Mm, a patrz. Najlepsze jest to.
A to będzie dla gości?
No.
Uuu.
To ręcznik.
Wiem.
A łóżko pościelone i nie.
Czasami wchod...
Pościelone i nie.
O. I co, jak ci się bardziej podoba?
A to jest balkon.
Z tymi łabędziami?
Nie wiem. Ale wiesz, że łóżko można jeszcze inne zmienić. Takie może być.
Czekaj.
Hmm. Dla, dla rodziny czy nie?
Sorry. Pewnie.
Dla rodziny.
No.
Tu damy jeszcze jedno takie łóżeczko.
No, dostawka dla jakiegoś bąbela. Tak?
Mhm. Tak będzie.
O, cute.
I teraz możemy...
Daj dwa, bo my potrzebujemy dwa. Co?
Ale już jest pokój z dwoma.
Tak? To możemy już jechać do tego hotelu.
No, dywanik mama.
Co ty na to?
Dywanik to może tu bym dała.
Wow. Cute.
A tu bym dała taki.
No.
Fajny, prawda?
Super pomysł.
Ekstra. Tylko tu łóżko bym zmieniła.
Czego?
Bo wiesz, prędzej takie dla rodziców.
No, przynajmniej pasuje do tego niebieskiego.
I jeszcze mogę dać, wiesz, jakie fajne zasłony.
Mm.
Tutaj tak, żeby zasłaniały. Aha, nie da się tak. Ojej, szkoda.
Czego?
O, patrz. O, i tu możemy dać tak.
O. I co wtedy one będą robić?
Nie, fajne takie.
No, fajne. Myślałam, że to będzie tak a la baldachim chcesz dać.
Nie, no nie, nie będzie. Niestety nie. Patrz, takie może być.
No. A, tapeta.
A może... A tapeta taka?
No, fajne.
To może taka.
Mm, nie wiem, sama.
Patrz, mogę ci zrobić. O, to jest w pszczółki.
<laughs> A pokaż jeszcze, jaki masz. A w dół?
Patrz. Jakie łabędzie mamy.
A weź tą. Chyba ta mi się najbardziej podoba.
No, ta, ta, ta będzie ekstra. Wiesz co, jakąś szafę jeszcze damy.
Mm, dobry pomysł.
Na ubrania.
Dobra.
Szafa, szafa, szafa. A tu są szafy. Patrz, mama. Którą? Różową czy białą?
Biało.
To może tu damy. Tu ją damy, tak przy wejściu. A ten, nie wiem, nie wiem nawet, sama nie wiem. Może tu damy tak.
Mm.
Tu tak damy.
Ale zasłony musisz teraz przes- przesunąć.
No wiem, bo je przesunę.
Mhm.
Okej, przesunęłam zasłony. I tu możemy dać jako szafka nocna, zobacz.
Cool.
To już będziesz taka fajna.
No.
I ja myślałam o zro...
A to jest ten sam styl, tak?
Tak, i ja myślałam, żeby O, tu mamy otwarte. Żeby dać jakieś fotele na balkon. To może ym, różne ten.
A, ale nie jako ten, o ten, no. Bo tamte są bardziej do tego.
O tak, jakiś stoliczek.
Hmm.
Może taki biały? Mama, mam dylemat.
Pokaż. Nie, o ten bym dała. Ale nie, jednak do tych mebli ten. Sorry. A on się zastąpi? Nie.
Podsuniemy je jeszcze tak, żeby stoliczek wszedł. A tu
Właśnie uważaj, bo mam tutaj tą ranę.
będziemy. O, okej, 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 okej.
Zły rzew. Aucia!
Oj. Sorry, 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 sorry. I patrz, tutaj damy pieniążk. Mama, patrz, taki trik.
No.
To jest papier toaletowy pieniążkowy.
A skąd to wiesz?
I patrz. Bierzemy sobie to drzewo.
No.
Zasłaniamy to. Drzewo, które daje pieniądze.
Ale skąd wiesz, że to jest papier toaletowy?
Ich, mama, nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem, bo i mama, wybierz sobie jakieś parę kwiatków jeszcze.
Kwiatków? Ja nie przepadam za kwiatkami. Chyba siku ci się chce, co?
No.
A jak ma takie strzałki, to co to znaczy?
Pokaż. To znaczy, że możesz obrócić.
Aha.
Ale wiesz co, na wejście?
Ale tu jest przejście, tak?
No właśnie, to jest przejście.
O to zobacz, jakie wybrałam.
A ja ci mogę... O, ładne.
Mm.
Wiesz co? Ja ci mogę poradzić tak.
A chciałam gdzieś tego bambusa dać, ale nie, nie widzę, że mam miejsce.
Ale ja ci mogę dać, zrobić tak, pokazać, bo, bo w toce są bardzo fajne myki na łóżka.
O, fajne, no.
A mogę ci coś ci trochę inny myk pokazać, że no na YouTubie, patrz, bierzemy to i stawiamy sobie tu.
No, pokaż. A skąd ty te wszystkie myki znasz? A? No. I masz takie kocie łóżko.
No, ale chyba z bambusami będzie lepsze, no nie?
Mm.
Albo z innym kwiatkiem. Co powiesz na tego?
<coughs> Tego spróbuj.
A może tak, mama. Patrz. Może tak. Tak będzie pięknie.
Ja bym ulubieniaka tu dała.
Co to jest ulubieniak?
Mój ulubiony kwiatek.
A co to jest? Który to? Co daje ten papier?
Uh-uh.
Aha.
On.
A czego ty, czego ty mówisz na niego ulubieniak?
Ja go bym... Ulubioniak. Wtedy możemy.
Mam wrażenie, że to było niewyciągnięte.
Albo nie, ulubioniaka tu nie damy.
Nie, nie. Jest po prostu dobrze opłukany.
Damy po prostu to. Rodzice też będzie, będą mieli takie coś.
Mm.
I tu coś mniejszego jakby dać. O. Oj, i tutaj mamy problem. Nie mieści nam się łóżko.
Czego?
Te wielkie doniki.
Za wielkie rączki.
Nie, jest okej. To może bez tych zasłon wtedy.
O, cute.
Ładnie. A, a jeszcze mam...
Taki dżunglowy. To jest pokój w stylu tego Antoniego.
Co to, je, co to Antoni?
No ten z tego.
A no. Tego, tak.
No wiesz, który.
No wiem, który. I patrz, mam też takie wiszące kwiatki.
No widziałam też fajne. Bo mi się wzięło niechcący.
O, patrz, będzie taka ściana. Mama, patrz, jakie to jest.
A!
O, tu trochę tak podwyższymy.
No. Lepiej to wygląda. O!
O nie. O, patrz, taka ściana ze kwiatów. I ja bym tą ścianę chyba tak poprowadziła, no nie?
No. A może wtedy wywal te kwiaty?
Nie. No właśnie, to będzie pokój w stylu Antoniego. Z jakiej bajki, mama? Trzeba powiedzieć, z jakiej bajki.
Encanto.
Encanto. Na Netflixie.
Ale on teraz nie ma.
No nie, bo tam było coś tam, że dom im się rozwalił i tyle.
Hmm.
Była tragedia.
Ale on stracił moce.
No, niestety chyba tak. Patrz, mama, jak ta ściana fajnie wygląda. Wy też możecie sobie taką zrobić. Patrzcie, mama, mama.
Cute, no.
So cute. I like you so cute. So cute. Dobra, yy, możemy dać tu... Pusto tu na środku, prawda?
Tak. A co chcesz dać?
Jakiś dywan i parę kwiatków. Jakieś pufy. Dywan, pufy, kwiatki. Dywan, pufy, kwiatki. Mama, jaki dywan? Może ten z misiem? Nie.
Czekaj, bo...
Hmm.
Nie, daj jakiś taki...
Ten.
O, no. Ten fajnie pasuje.
Dywan, pufy. Może taki fotel. O, kanapa taka by była fajna.
Fajna, pasuje do tych foteli. Widzisz to?
No ale wiesz, tak na środku kanapa.
Mm.
Fajna czy nie?
Tak, bardzo fajna.
Na środku kanapa. Czy to prawda, czy nie? Nie no, sorry.
Długo ich nie ma.
No wiem, że długo ich nie ma. Każdy wie, że...
Może Fifek nie może zasnąć.
O, patrz. Może takie miśki?
Który to Jeremi Oliwia, tak? Zasnął.
No.
Jeremi wcześniej wstał.
I just want it the sun.
I będzie spał w nocy.
Yeah, you like you did do. Everybody's on there. Aj, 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 aj,
A ty, Oliwcia, budziłaś się w nocy dmuchać?
aj, aj, aj. Nie, fajnie by było, jakby to tak stało. Ale nie da się. Gdzie posuniemy te foteliki? Posuniemy to tu. I just want it at the sun. Give you like, baby, that it all when call my feel. I just want it.
Zdrówko.
Takie puch. Puch. Mama.
Co, kochanie?
Mm, I just wanna make you feel. I just... Patrz, taki jest fajny.
No, cute.
I just wanna the sun.
Bardzo.
Tylko tak trochę na wejściu, no.
To co?
Jeszcze kwiata bym dała tu. O, tak. Kwiat. Jedziemy do kwiatów. Kwiata na stolik. Byśmy dali tutaj, tak poszaleli. Pokój w stylu Antoniego, Anto, Antoniego, Antoniego, Ant, Ant, Antoniego. Mama może tą skrzynkę dać.
O Jezu, patrz mama.
No.
Addison. Teraz łazienka!
A co to jest łazienka? A my nie, nie mieliśmy sam pokój robić?
Co?
Nie mieliśmy sam pokój robić?
Nie, też łazienkę. To wiesz, że to jest hotel pięciogwiazdkowy.
No i co z tego wynika?
I to z tego wynika, że... No, no wynika nam z tego, że wiesz, co nam wynika, no.
Mhm. Proszę cię mnie nie dotykać. Zdrówko, ale cię wzięło. Co?
No właśnie, masakra. Hmm. Eee, czemu mnie wzięło? Czemu mnie wzięło? Czemu mnie wzięło? To mam trochę większą łazienkę, więc możemy...
A może Olcia by sobie zrobiła ciepłą kąpiel? To by cię rozgrzało.
To wieczorem.
Rozgrzało teraz.
I prosto do łóżka.
Ale nie, nie pójdę spać o tej porze.
Chodź.
Przyszli moi bracia z dżemki i musimy teraz być bardzo cicho. I nie no, taki złoty kibel by się przydał. Dwa kible? No nie. Jeden.
Ja nie dotykam jej tutaj nogę. To mnie boli. Ciszej trochę.
Robisz ze mną.
Co mam zrobić?
Robisz ze mną to.
Tak jest. Uuu, jaka fajna.
Już to będzie V I P. A, trzeba dać tu lustro. Kibelki. Mama, jak myślisz, tak może być?
No.
Albo tak, mama.
O tak. Tak.
Albo tak. Nie, kibel będzie tu, to będzie tu. Dajemy półki. Półki.
Wow, pięknie. No.